Siemanko! Dobra, to kolejny odcinek z naszej serii. Dobra. Więc w tym odcinku mam nadzieję, że zrobimy jakieś fajne rzeczy. Podejdźmy tu. Zobaczmy, gdzie jest parasol. Chyba tutaj będzie. O, nie widzę. A jest tutaj dwa patyczki jeszcze. Dobra. O tak. Drewienko można włożyć. Niepotrzebne. Dobra. Tak, pasuje trochę drzewek ściąć. No na pewno. Jak znajdziemy jakieś pająki, to pozabijamy oczywiście. Czemu nie? Dobra. O, kilka drzewek ładnie wyrosło. Bardzo fajnie. Dobra, zbieramy rzeczy i ścinamy. I sadzimy nowe. No tutaj ten las jeszcze powiększymy trochę. I dobra. Splantujemy. Tu i ostatnie. Dobra. Tutaj ten lasek też powoli rośnie. Dobra. Więc biegniemy. To tak, jak potrzebujemy jedzonka. Zobaczmy mapę. Pójdziemy do góry. Czemu nie? Food. Co tu mamy? Bee-box. Honeycomb. No, to się dostaje, jak się zniszczy ul. Honey. Dobra. Tam nie idę, bo mi psychiko spadnie dużo. Dobra, zjemy jeszcze to. I to. No, a chociaż tego mogę nie jeść. O, jak fajnie. Genialnie. Dobrze, że są te tutaj. O, tu już patyczki podniesiemy. O, to też. Trawy też sobie dobijemy do 20. Żeby mieć po 20 mniej więcej. Zawsze. Dobra, trochę patyczków. Dobrze, że mamy tych bawoły. Więc dobrze. Będziemy mogli nawozić. Dobra.
Strasznie duży tutaj. Bardzo fajnie. Hop. Dajcie te kupy. No sobie pozbieram. Dobra. Jest tutaj kolejna. No tu kolejna. Gdzie jeszcze słyszę jakąś tam? O, i tu. Dobra. Ale co fajnie, o tam jeszcze jedna. Dobra. Duży ten teren. Może tu jakiś, o tam jest lasek już. O, kolejna. <laughs> Że fajnie. Dobra, ale ja bym wolał coś do jedzenia. Weźmy sobie na ścieżkę. I szukajmy. Widzę, że tutaj zbytnio nie ma co szukać. O, są berriesy. Dobrze. No ale jedne to też nie jakoś dużo. 1, 2. No, to jeszcze będziemy mogli użyć i wtedy by było. Meatballsy. Dobra, tutaj widzę, że same króliczki. Dobra, to wracamy się. No, strasznie dużo tego tu wszystkiego. Mamy łopatę, mamy. O, to dobra. Biegnijmy. O, my biegniemy dróżką. To zbieramy. Tam jakiś ptak. Cień ptaka. To też weźmiemy. Biegniemy. Dobra, tam zostawimy. Tak daleko nie będę szedł. Tego, że ten dużo tu będzie. Za każdym razem. Dobra. Tutaj szkielet. Dobra. Moglibyśmy pozabijać kilka tych, ale gdzie dużo więcej nas pada niż normalnie. Nie tak. Po prostu zbierz. Hop. Albo chociaż. Albo jeszcze jedne patyczki, jakby się zdało gdzieś znaleźć są. Dobra. I berbasz. Nie, tutaj więcej nie ma miejsca. No, zostaw to. Bier to. Dobra. Biegniemy. O, drewno nawet jeszcze jakieś. Dobra.
Dobra. Włączamy ogień. Podniesiemy to. To też. Saplingi sobie podniosę. Dobra. Tu poplantujemy. Dobra. Ej. Dobra. Ej. Chciałbym po 5 w kupce, tak jakoś koło siebie, żeby było. No dobra. Tu. Teraz tu. No jak się na Wilsona najedzie tym, to wtedy tak jest. Widzicie, tego nie trzeba nic robić z tym. Tu gdzieś na dole berriesy. Berries już trzeba fertilizować. No to. Szkoda, że tego się nie wkładać. I to plus jeden morsel. I gotujemy. Tym podnosimy. Fireflies, fight. Nie, to raczej będzie survival. To bugnet jest tutaj. Dwie pajęczyny, o, akurat. Zobaczmy, co to jest. Pierogi. Nawet po polsku. Dobra. Ej. Gdzie jest drewno? Mamy jeszcze jeden ogienek. No dobra, dwa. Już powinno wystarczyć. No, zostawimy. To sobie podgotujemy. Albo nie. Food. Improved farm. Pop. Co to jest? Jest poop on hands, more poop. E-box, icebox. Potrzeba to gearsy. Jest łatwe też do zdobycia. Fishing rod, bugnet jeden ten. Dobra. I to, tylko to i to. Teraz powinien być bugnet. Jest. I teraz food 4T. Dobra. Dobra, i to jest tak, gdzie mamy ul? Tam. Dobra. 4. O, tych uli to dużo. Ma tego trzeba złapać, te dwa. O, nawet kolejny. O, a tutaj jeszcze jeden ul. I berriesy. Wolę jakieś tutaj. O, krzaczek.
To zbieramy jedzonko. To też można zebrać zawsze. Butterfly'e też pozbieramy. Jedzonko też. Czemu nie? Jest pszczoła. Ała. Dobra, teraz uciekamy. Butterfly'a. Przepiemy jeszcze. Tak. Jeszcze jednego. Chociaż tu. Dobra. Jego można splantować i będą fajne rzeczy. Dobra, gdzie jest spear? Tu. I tu gdzie jeszcze jeden powinien być, tu na dole. Dobra. No teraz jak już nie wylatuje więcej, to można sobie to po prostu zebrać. Dobra. Jeszcze tego. Dobra. To. Dobra. Jeszcze spróbuję tego zabić. Tam powinna być rzeczka. Biegnij tam do góry. Dobra. Biegnij, o. O. O, tamten wpadł do wody. Już go nie wyciągniemy. Fajnie się zbugował, ale nie da się go z nim nic zrobić. Dobra. Meatballsy. Drumstick. Dobra. Mamy tu gdzieś pająki jakieś. Zobaczmy. Tu jest las na dole, to tam pójdziemy poszukać. Tu mamy te ritsy. Do tego, ale już go zabiłem, więc nie wiem, czemu to jeszcze pokazuję. To są te pszczoły. Tam, gdzie to było? Jeszcze tam, to jest tam pułapka. Dobra.
Pod tombstone'em jest. O, pułapka. Kurde. Dobra. No kurde, Chester, ziomek. No aj, Chester, chodź. No wbijam to. Hej. Hej. Hej, a jest, dobra. Ty mieszkasz tu, więc już tam nie mieszkasz. Ech. Jest. Genialne. Ojej. Ajajaj. Niezbyt fajnie. Dobra, położę tą pułapkę. <laughs> Fajnie uciekają. Taki dźwięk fajny. Dobra. Gotujmy sobie drumsticka. Mięska. O, się lato powoli robi, to jest mniejsze dni. Food. Dwie deski jeszcze. I fine. 4. Ręka. Raz. Dwa. No dobra. Więc tak to. Hani. To. Jeden morsel i tak pszczoła. To. Niech się gotuje. Food. Dwie deski. Science machine. Aha, no tak. Dobra. Electrical dodat. Dobra. To gdzie te electricale? Jest tutaj. Dwa złota i dwa te. Dobra. Chodź to. No drewno też trzeba wykopać, widzę. Dobra, jeszcze przeczekamy noc i skończę odcinek. Jest, są te nuggetsy. Honey nuggets gdzieś 118. Teraz mam 138, więc już prawie na full. Dobra. Bee-box. Tu u górze sobie postawię bee-boxy. Już tu postawię to. Dobra.
Właśnie, gotujemy dalej. Morsel. Dwa berriesy. I to. Dobra, cook. Teraz to można schować. To ugotować. Oj, bo bi szybko znikają. Dobra, niech uciekną sobie, później załapiemy je. Ała. Dobra, peszek. Aż w tym odcinku złapię kolejne. Dobra. Tylko gdzie są pajączki? Pewnie na dole znajdziemy w lesie. W lesie. Dobra. Honeycomb, nuggetsy. I życie już mamy full. No, prawie dwa nam brakuje. Tego mamy full. Pierogi, drumstick. Dobra, drumstick schowamy. Chociaż już nie, bo co nam to da? No, czekaj. O, no i git. Dobra. To niepotrzebne. Oj, jeszcze nie ma na kolejne. Jeszcze jedna skrzynka by się przydała. Z tego coś trzeba też zrobić. Jak użyjemy to, to, to i lipa, bo nic więcej nie mamy. A nie, jest. Cooked meat. Dobra. No to szybko jeszcze biegniemy tam. 4 złota trzeba mieć. Ja mam chyba 2 już. Więc 4 złota, a no czekaj. No to nie trzeba już mieć więcej, dobra. Fajne cutstone'y. Tylko trzeba mieć. Jedno złoto. Chyba jeden cutstone. Cut. Cut. Dobra. Kolejne złoto. Jeszcze tylko tego wykopmy. Dobra. Jest tak, to dookoła robić. Dobra. Więc ja wykopę sobie jeszcze, dorąbię sobie drewno. Spotkamy się kiedy indziej. Siemanko.